Elo, elo, z tej strony Piotrek, Kuziora. Dzisiaj sobie zagramy w Minecraft Pocket Edition. Zagramy sobie na tym torze, jak znajdę go, który miałem wcześniej, pamiętacie? W tamtym odcinku ostatnim, który nagrałem z Minecrafta. Jedynym. Chciałbym wszystkich pozdrowić, tych, którzy lajkowali i dawali mi suba. Dzięki. Czekaj, zobaczymy. Tak. Nie, to nie to. A, to jak testowałem, dobra. Nie wiem, co właśnie zrobić, czy nie budować sobie czegoś. Chyba może jakiś dom zbudować wokół. A zrobię wam krótkie cięcie. No i po prostu. Dobra, więc jestem po tej krótkiej przerwie, już zbudowałem dom, jak widzicie. W tym domu będą się działy różne rzeczy, bo na przykład w następnym odcinku nagram w tym domu, wiecie co? Już wam mówię. To będzie noc w opuszczonym domu. To będzie takie powybijane szyby. Właśnie teraz tak zrobię, że już prawie połowa z tych szyb będzie powybijana, czasami całe nawet. Klipery tu będą wchodziły, wszystko będzie. No na przykład teraz to zbudujemy pomieszczenie. W tym pomieszczeniu damy duchy. Ale w następnym odcinku już damy duchy. A dzisiaj tylko będziemy budować ten. Żeby ten odcinek był trochę dłuższy, to nie będę go przerywał. Nie będę robił przerw. Nie mogę. No, mogę, dobra. Teraz mi pobrało grę Hungry Shark. Też fajna gra. Sorka, że nie nagrywam FIFA, ale ja mam taki telefon, że nie mogę po prostu nagrywać FIFA. No i to będzie takie pomieszczonko. Na dwa drzwi. Też szybę damy. Taką. Dobra. Na razie to na dzisiaj koniec i następny odcinek to właśnie będzie albo z Hungry Sharka, albo z tego. Więc nara.